Turtle WoW. Wrócimy sobie jeszcze raz do największego prywatnego serwera World of Warcraft, który uskutecznia, no najlepiej chyba można sobie powiedzieć, ideę Classic Plus, czyli klasycznego WoWa, ale z rozwijanym contentem utrzymanym w duchu jakby tej gry, czyli coś, czego na ten moment Blizzard nie czyni, choć jak zaraz przejdę do tego, są dodatkowe znowuż argumenty za twierdzeniem, że Blizzard robi swój Classic Plus i że już może bardzo niedługo się dowiemy oficjalnie czegoś o tym więcej. Tym niemniej, <laughs> dopóki to się nie stanie, trwa imba z Turtle WoWem, który Blizzard usiłuje zamknąć i go no pozwał, to w sumie mało powiedziane, ale zanim do tego przejdziemy, to raz jeszcze, jakkolwiek ja bym chciał raz jeszcze powiedzieć, że ja uważam, że po tym, co widziałem przynajmniej, to oni, Turtle WoW ideę Classic Plusa naprawdę oddał bardzo nieźle. Znacznie lepiej niestety niż chociażby Season of Discovery, to trzeba powiedzieć. To jednak Turtle WoW ma też swoją mroczną stronę. <laughs> Ma też swoje taką drugą stronę, o której mało się trochę mówi i między innymi trochę o tym właśnie, o to chciałem też tym razem zahaczyć. Znalazłem, przepraszam za wykop, ale znalazłem w sumie taki fajny post na wykopie po polsku napisany chyba, gdzieś tam wgłębiający się to, o czym teraz będę mówił. Mianowicie jest ciekawy taki wątek, podwątek związany z Turtle WoWem, że istnieje w społeczności ogólnie tych privów klasikowych WoWa taka postać jak Shena i to jest jakaś taka Rosjanka, która, ja tu przyznam, że ja nie znam jakoś szczegółów tego, ale ona w jakiś sposób przejmowała albo po prostu sama otwierała dużą część tych najbardziej tam wiodących, popularnych, tych prywatnych serwerów związanych z WoWem, głównie chyba klasikowym, jak rozumiem. I że często jest tak, że to właśnie ona jest jakimś takim podmiotem, który wymuszał na realnych deweloperach tych serwerów właśnie monetyzację tych serwerów i tego, żeby oni tam wprowadzali te rzeczy typu shop i tak dalej. No właśnie, bo Turtle WoW i coś, o czym się zauważyłem, no tak mało mówi, a jak się mówi, to tak z niemałym w mojej ocenie wyparciem, to oprócz tego, że Turtle WoW jest naprawdę niesamowicie zrealizowaną ideą Classic Plusa, to trzeba też powiedzieć, że Turtle WoW jest bardzo mocno monetyzowany. To jest bardzo mocno zmonetyzowany priv. Twórcy tego właśnie, no już jakkolwiek ich nie rozumieć, zbiorczo czy nie, no bardzo mocno, nazywając to po imieniu, mikrotransakcjami monetyzują Turtla. I co więcej, to nie jest wcale zasada, która się tyczy każdego priva, bo Turtle WoW jest teraz często porównywany z Nostalriusem. Na fali tego, że WoW, że Blizzard zamknął Nostalriusa kiedyś i to był pierwszy ten taki prywatny serwer, który Blizzard zamknął, o którym było tak głośno, który był taki popularny, gdzie była jeszcze czysta vanilla, po czym ogłosili Classic Plusa. I stąd ludzie się domyślają, że Blizzard tam, jak teraz zamyka te serwery, a poszły już, Blizzard próbuje zamknąć już następne serwery, bo też Elysium próbuje teraz zamknąć, z tego co słyszałem. To, że szykuje jakiegoś tam swojego Classic Plusa. Natomiast Nostalrius, co by o nim nie mówić, Nostalrius nie miał mikrotransakcji. Nostalrius nie miał monetyzacji. Co prawda ja pamiętam, jak ja miałem znajomego, który tam grał, to tam w społeczności generalnie latały takie teorie, że oni tego nie monetyzują, ale w istocie byli gold sellerzy na tym serwerze i podobnie była taka teoria, że w istocie to są właśnie twórcy Nostalriusa, <laughs> którzy sprzedają tego golda bokiem, bo też wiecie, na koniec dnia trzeba powiedzieć, że no wiadomo, nielegalnie oni to robią i tak dalej, ale jednak jest tak, że jeżeli oni nie monetyzują, devowie takiego prywatnego serwera w żaden sposób nie monetyzują, to tak naprawdę to jest po prostu koszt, bo ten utrzymanie jednak tego serwera, jego opłatę, zwłaszcza jak tam dużo ludzi gra, no to kosztuje. Powiem szczerze, że ja nie wiem, o jakich my tu nawet pieniądzach możemy mówić, natomiast no raczej podejrzewam, że są to dosyć niebagatelne kwoty. Zwłaszcza jak serwer jest popularny, jak się rozrośnie. I coś, o czym zauważyłem, cały czas raz jeszcze podkreślając swoje uznanie za sposób, jaki oni content dodawali Turtle WoW tam, jakkolwiek nielegalnie i tak dalej, to jednak mam wrażenie, że jest turbo wyparcie w tym, jak mocno to jest monetyzowane transakcjami pay to win. Tak, pay to win. Dokładnie tak, pay to win. To nie są czyste kosmetyczne jakieś tam nawet rzeczy. Takie też są, ale to, co tu widzicie, to jest normalnie, <laughs> to jest screen normalnie z tego. To jest w ogóle, żeby jeszcze, jak na ironię losu, ten cały system donacji jest zrobiony dosłownie na interfejsie <laughs> Blizzardowego shopa, nie? Po prostu to jest niesamowite, jak to jest jakby po prostu wzięty jest interfejs z tego. No i jest jeszcze po prostu cała jakby ta infrastruktura, która po prostu wygląda to identycznie. I tak, to są nagrody typu, wiecie, auction house, że możesz sobie zamówić przenośny, czy mailbox, czy jakieś takie rzeczy, czy jakieś tam inne backpacki, czy tam mounty wcześniejsze. Ludzie używają takiego argumentu, że tam, że no tak, to jest, ale to nie są duże tam rzeczy i tak dalej, że to nie jest aż taki big deal, że tam w klasiku możesz sobie zamówić auction house nagle, gdziekolwiek jesteś. No dobra.
To w takim razie ja rozumiem, że te same osoby nie miały żadnego problemu z tym, jak na przykład na retaila był rok chyba już temu, niecały, wprowadzony, była wielka inba, słuszna zresztą moim zdaniem, o longboya tak zwanego płatnego, którego na dwudziestolecie wprowadzili, który miał w sobie auction house, którego można było kupić za jakąś chorą kwotę, nie wiem, $60 czy coś takiego, tak? To ja rozumiem, że te same osoby nie miały z tym problemu wtedy. Bo rozumiecie, mi o to chodzi. Jest absolutnie stosowane w społeczności WoWa szeroko rozumianej dwójmyślenie i moim zdaniem tu jest straszna nieuczciwość intelektualna. I ja uważam, że w obu przypadkach moim zdaniem jest to tak samo złe. Co więcej, ja bym się nawet kłócił a propos przykładu Auction House'u, że akurat w realiach Vanilli zamawiany Auction House to jest 1000 razy większe pay to win niż w retailu, gdzie ci to realnie zaoszczędza 5 minut max, a w klasiku jest ci to w stanie zaoszczędzić znacznie, ale to znacznie więcej czasu. Więc tak, to były moim zdaniem, okej, oni nie sprzedawali level boostów, nie sprzedawali tam, nie wiem, przyspieszonego expa, czy jakieś takie rzeczy, które, jak rozumiem, zazwyczaj na tych privach tam często są. No ale wiecie, to są rzeczy, które realnie w realiach nie są czysto kosmetyczne. No jeżeli nie są czysto kosmetyczne, wpływają na gameplay, to znaczy, że możemy mówić o jakimś stopniu pay to win, tylko jest tylko wyłącznie pytanie, w jakim stopniu. To jest jedyne pytanie, a nie pytanie o to, czy to jest pay to win, ani tym bardziej, czy są to mikrotransakcje. Prawda jest taka, że Turtle WoW jest totalnie, maksymalnie monetyzowany i ja podejrzewam, że gdyby na światło dzienne wyszło, ile oni pieniędzy z tego dostawali, to by się mogli wszyscy zdziwić. Naprawdę myślę, że my tu możemy mówić o nieprawdopodobnych kwotach. I w ogóle to jest też coś, co mogło <laughs> ostatecznie uwagę Blizzarda przykuć, nie? W tym wszystkim, że oni właśnie tak to monetyzowali, bo wiecie, bo co by nie mówić, Blizzard przez bardzo wiele lat mógł zamykać te privy sukcesywnie i je pozywać, ale w sumie to tego nie robił. Tych privów na przestrzeni lat WoWa, no to było przez pierdyliard, tak? A w zasadzie jedyny przypadek, gdzie Blizzard serio coś zrobił, no to ja przynajmniej kojarzę Nostalriusa, teraz Turtle WoWa, no i teraz właśnie, z tego co rozumiem, pozwał właśnie Elysium, które notabene jest następcą Nostalriusa, więc tam może być... To śmieszne, bo tam może być stara postać mojego przyjaciela, który grał na Nostalriusie, więc to śmieszne, że to w ogóle dalej istnieje. No ale i w ogóle wracając właśnie do tej Rosjanki Sheny, jest taka teoria, ona, czy to jest chyba jeszcze na poziomie faktu, że ona właśnie miała te różne serwery, ona była tam bardzo właśnie nielubiana w tej społeczności, bo tam ona tam właśnie wprowadzała te takie hardkorowe monetyzacje tych serwerów. No i jest taka teoria, pod którą tutaj wiele tam, na rzecz której dużo jest argumentów, to tutaj jakby pokazuje, że w istocie osoba, która prowadzi Turtle WoW, czyli Torta, to jest w istocie właśnie ta Shena. I co więcej, co jeszcze ciekawsze, Uważa tak nawet sam Blizzard. Ponieważ w tym pozwie, no ile tak to można nazwać, bo to jest bardziej tam przywołanie tego aktu antyterrorystycznego, no dobra, już tam nie wgłębiamy jeszcze w szczegóły. Jest wymieniona ona podmiotowo jako ta torta, a.k.a. Shena. Sam Blizzard w tym swoim pozwie uważa, że to jest ta sama osoba. I oczywiście to może być tak, że to jest takie, wiecie, że to jest taki manewr Blizzarda, taki sprytny, strategiczny, żeby po prostu podważyć jakby zaufanie do tego Turtle WoWa. <laughs> Taki, wiecie, taka piłka podkręcona, żeby podburzyć po prostu to zaufanie ze strony społeczności. Może tak być. Ale z drugiej strony mi się wydaje, że no to jest... Nie znam się na prawie amerykańskim, natomiast generalnie rzeczy typu złe, nieprawidłowe oznaczenie, wiecie, podmiotowe i tak dalej, to są rzeczy, które bardzo potrafią być ryzykowne, jak chodzi o takie właśnie formalizmy, bardzo to upraszczając. Jakby nie wiem, czy tak konkretnie tutaj może być. Natomiast po prostu chodzi mi o to, że może być tak, że ten gambit ze strony Blizzarda mógł być bardzo ryzykowny, więc jednak jest chyba duża szansa, że oni to zrobili, oni to tak oznaczyli, bo serio uważają, że to się sprawdzi. Tak mi się wydaje. Nie, tego przyznam, że nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że jest to jakby jakiś trop taki myślowy. Więc to faktycznie i to by chyba mogło tłumaczyć. Są nawet jakieś tam screeny z tych Discordów, nie? Turtla, że tam, że w ogóle chyba wspominanie o tej Sheny to jest w ogóle, to dostajesz muta od razu i tam jakiś deweloper w pewnym momencie przypadkiem się wygadał, że ten shop, że oni by go nie chcieli, ale że to jest niezależne <laughs> od nich, nie? No to jeżeli to jest niezależne od devów tego prywatnego serwera, no to od kogo, tak? To jest jakiś Big Brother w tym wszystkim musi być, tak? Więc może być naprawdę tak, że w tej całej teorii spiskowej coś jest i że naprawdę jest taka ciemna strona tego wszystkiego w tym Turtle WoWie, nie? <laughs> Big Shena, Big Sister, <laughs> Big Russian Sister. <laughs> Ja naprawdę uważam, że słusznie się krytykuje rzeczy typu, again, odstawiamy kosmetyki, osobna dyskusja, bo to tam można jeszcze kręcić nosem, no ale rzeczy typu WoW token w retailu, rzeczy typu Long Boy jako mount z elementem pay to win, nie boję się tego stwierdzenia, tak, mały win, okej, to jest 5 minut tam wygody, okej, jasne, ale jest, ale jest. I wiesz, i tego typu elementy, które wpływają na gameplay, to jest moim zdaniem coś, co absolutnie powinno być krytykowane. Jest słusznie krytykowane, tylko no, mi się to tak samo na przykład na Turtle nie podobało.
Tak jak mi to mój przyjaciel przynajmniej opowiadał. No tak, jak FF był popularny, wszystkie argumenty o tym, że sklep był jeszcze gorszy, były spuszczane do kibla. Tak, to prawda, masz rację, ja uważam, że tam faktycznie, tam to dwójmyślenie też było stosowane, jak się wszyscy zachwycali Final Fantasy i jednocześnie mówili, że WoW to jest złe, bo tam są mikrotransakcje i B, i tam shop jest rozbudowany, pomimo tego, że nie jest. Nie, sorry, nadal, ja wiem, że za każdym razem jak ja to opowiem, to się ludzie na mnie obrażają. Shop w WoWie nie jest rozbudowany. Nie jest. Naprawdę mało. W porównaniu z rzeczami, które są zdobywalne wyłącznie w grze, rzeczy, które są w shopie, to jest procent procenta. To jest ułamek. To jest absolutny ułamek. A w grach typu ESO, w grach typu Final Fantasy, tam nie jest shop, to jest po prostu, to jest ogromny hipermarket, gdzie w WoWie to jest po prostu ten shop, to jest straganik. Znaczy, ja niestety tak, jak chodzi o retail, ja się niestety tego też obawiam, że tam będzie. Ja myślę, że retailowy WoW się dobrze zapowiada gameplayowo. Uważam, że generalnie rzecz biorąc, abstrahując od pojedynczych jakichś tam elementów, to co do zasady on się zapowiada jako gra coraz lepszy. Tak uważam. I co więcej, wydaje mi się, że tak się dokładnie działo. Dragonflight gra zyskiwała na jakości, poza jakimiś tam potknięciami po drodze. Natomiast niestety uważam, że ceną tego, a przede wszystkim szczerze mówiąc chyba tej kadencji kontentowej, tego, że się rozbudował Team WoWa dwukrotnie i tak dalej, wydawało mi się od zawsze, że to musi mieć gdzieś swoje ujście i tak. I wydaje mi się, że niestety jest jeden element, z którym z retailem będzie coraz bardziej i to jest właśnie monetyzacja w shopie. Wydaje mi się, że z tym będzie coraz gorzej. Nie, ja mam nadzieję tylko, że to się utrzyma na poziomie kosmetyków i że jakkolwiek będzie zachowana proporcja właśnie dotychczasowa. Jakby rzeczy kupowanych w shopie versus zdobywalnych w grze. Natomiast no pewne bariery zostały przekroczone niedawno, chociażby Longboyem. Naprawdę uważam, że ten Longboy płatny na dwudziestolecie to było przekroczenie pewnej bariery wcześniej nieprzekraczanej. I to bardzo niepokojące jest niestety. News, Blizzard just rework the shop. Co ty gadasz to w ogóle? To zobaczmy to. For player housing. Aha, że rozbudowują o player house. Nie, no dobra, no to jest tam, wiesz. To tam wiedzieliśmy. To nie jest. Tu mogę docenić chociaż, że Blizzard był bardzo jakby uczciwy w tym. Znaczy, to właściwie jeszcze zobaczymy, czy był. <clears throat> Ale Blizzard od początku mówił, że będą pewne pojedyncze meble do kupienia w shopie, że będzie czasami je tam wrzucał. To było od początku jasne. Natomiast jeżeli oni utrzymają to w proporcji, a tak jakbym miał strzelać, to myślę, że utrzymają. Znaczy mam nadzieję. Jeżeli utrzymają to w proporcji takiej jak transmogi chociażby, czy mounty, czyli że 99% jest do zdobycia normalnie w grze i jest jakiś 1%, jakieś tam pojedyncze jakby elementy, które są z shopu, okej, jakby Znaczy, znowuż, w idealnym świecie ja bym oczywiście wolał, żeby tego wszystkiego w ogóle nie było, wiadomo. No ale tak realistycznie na to patrząc, to wydaje mi się, że to jest najlepsze, na co możemy w tym momencie liczyć. Czyli to rozbudowanie to chodzi o to, że po prostu się powiększy o elementy do housingu po prostu meble. No ale no again, to spodziewane. Mi bardziej właśnie chodzi o rzeczy typu zburzenie tej proporcji, o której powiedziałem, to raz, a dwa wprowadzania nowych elementów, których wcześniej nie było, nie? Właśnie takich jak ten Longboy z tym Auction House'em. Tylko znowuż, tak samo jak mi się to nie podoba tu, tak samo mi się to nie podoba tu, nie? I też uważam, że kluczem są proporcje i uważam, że to jest też właśnie, to właśnie jest jedna z tych rzeczy, na temat których było bardzo dużo nieuczciwości intelektualnej i, mówiąc szczerze, zwyczajnego, zwyczajnego gadania bzdur, jak chodzi o WoWa retailowego na przestrzeni lat. Jak ludzie już naprawdę. Ja też nie lubię tych rzeczy w shopie, ja też nie lubię mikrotransakcji, ale ludzie tak rozdmuchiwali z proporcji skalę tego, ile tam rzeczy jest jakby w rzeczywistości i jakby w porównaniu z tym, co jest w grze i tak dalej. Naprawdę mnóstwo ludzi, zwłaszcza takich ludzi właśnie bardziej właśnie na jakichś priwa grających, czy fanów bardziej wanilii, jakieś takie rzeczy. Naprawdę ja zauważyłem, że oni potrafią w takim kosmosie żyć, w takich bańkach, po prostu oni serio myślą, że większość, nie wiem, mountów w WoWie to jest z shopu na przykład, czy coś takiego, że w ogóle mounty, które są w grze typu Invincible, możesz kupić w shopie, czy coś, nie? To jest, powiem szczerze, abstrakcja, a niezła. Mówili, że będą takie proste rzeczy typowo frakcyjne, będą do zdobycia gry, natomiast takie specjalne, epickie, świecące, odblaskowe będą do kupienia w sklepie. Nie, nie, oni mówili, że takie sklepy, takie rzeczy będą do zdobycia z innych źródeł pojedyncze, takie bardziej, właśnie jak to powiedzieć, epickie, świecące, typu achievementy, typu jakieś osiągnięcia, tam wiesz, Mythic Plusy i tak dalej, w tym w shopie. Czyli nie tak, że <clears throat> zwykłe, nieświecące jakieś tam szare rzeczy są zdobywalne w grze, a epickie świecące są z shopu, tylko że epickie świecące są z innych źródeł, nie są po prostu do kupienia od vendora, co stoi ci przy twoim domu. Natomiast część z tych rzeczy będzie z shopu. Tak przynajmniej ja to zrozumiałem. Też pamiętajmy, że od jakiegoś czasu rzeczy ze sklepiku pojawiają się czasem w tym trading poście, na przykład w Recolorze. Tak, to prawda i to też trzeba uwzględnić. Z drugiej strony tu ktoś może powiedzieć, że no okej, ale dostajesz tendery do kupienia za kupienie dodatku. I to jest też moim zdaniem argument w drugą stronę, że trading post generalnie jest super właśnie taką super rzeczą, dzięki której między innymi możesz za granie w grę nabyć rzeczy, które normalnie w cudzysłowie są do nabycia w ramach mikrotransakcji. W tym sensie trading post jest bardzo fajny, natomiast z drugiej strony właśnie też trzeba pamiętać, że na przykład dostajesz więcej tej waluty do trading postu w takich pojedynczych przypadkach, na przykład zakupienia dodatków. Przy czym wydaje mi się, że Jest taka bardzo, ludzie się boją bardzo w kontekście retaila, że będzie można kupować trading post z shopu. Po prostu, że będziesz mógł kupić, ile chcesz i tyle. Bo teraz jest tak, że możesz tylko w ograniczonym zakresie kupić nawet nie sam trading, tą walutę do trading postu, tylko z samego w zasadzie chyba tylko zakupu dodatku nowego. I ludzie się boją, że Blizzard po prostu tak to zmonetyzuje, że będzie można sobie kupować ten tender, traders tender, ile się chce z shopu i tyle. Mi się wydaje, że to się nie stanie. A jest tak z tego powodu, że gdyby to się miało stać, to wydaje mi się, żeby się już stało. Tak mi się wydaje, że gdyby Blizzard miał, bo tu zdecydowanie jest duże pole do monetyzacji ze strony Blizzarda i ja też się trochę obawiam, że oni to, jakby, gdyby oni to zrobili, to naprawdę, naprawdę bardzo bym zakwestionował swoje chyba dalsze poczynania w tej grze. No cios byłby duży. Natomiast nie wydaje mi się, żeby to zrobili. Jakbym miał strzelać, a przynajmniej nie w najbliższym czasie, to wydaje mi się, że nie. Ale przede wszystkim mam nadzieję, że nie. No WoW Tokena też miało na Classicu nie być, nie? Więc no <laughs> zobaczymy, no zobaczymy. Zobaczymy. Mhm. Teraz Blizzard mówi, że tego nie wprowadzi, ale co chwilę daje te monety w ramach promocji do czegoś, więc co oni głośno mówią, to nie słowa. No ale tak? Znaczy to poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale wydaje mi się, że ten trading, ten tender do kupienia to jest tylko za dodatek nowy. Czy nie? Czy było gdzieś jeszcze po drodze do kupienia? Bo może coś było, ja nie pamiętam po prostu. Nie, ale nie było innych chyba. Nie było innych chyba przypadków, gdzie możesz kupić Trader's Tender z shopu w pakiecie z czymś. Było? Był dodawany do bransoletek z kwiatkami? Są mniejsze jakieś do kupienia kosmetyki, gdzie dają po 500-600 monet. Teraz jest nawet? To może ja jestem out of the loop? A gdzie teraz jest na przykład? W tych jakichś takich pakach, tak? Okej, na przykład tu jest Cataclysm, ten... No nie, to tutaj nie ma. Sha Infused Pack. Bla, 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 bla. Tu też nie widzę.
Nie widzę tego. Ostatnio było. Aha, czyli już nie ma. No dobra, ale to ja tego uczciwie nie pamiętam. Że to. Okej, no dobra, no to faktycznie, no to słabo. Nadal uważam, że nie jest uczciwe intelektualnie zrównywanie tego z sytuacją, gdzie ten tender można po prostu kupić, ile się chce, i go po prostu kupować, i że jest po prostu przełożenie, że realnie z trading postu możesz po prostu kupować za pieniądze rzeczy. Wydaje mi się, że między tym a tym jest bardzo duża jakby różnica, bardzo duża przestrzeń. Natomiast no to słabo w takim razie, że tak robią. W sensie to też jest słabe, ale to po prostu jakby to jest kwestia stopniowania, jak bardzo słabe to jest. Ale okej, no dobra, to widzisz, nawet nie pamiętałem o tym. Limited time, ale to nie wiem, czy to nawet gorzej, szczerze mówiąc, nie. Ja nie cierpię takich FOMO, kurde, zagrywek. Jeszcze nie wiem, czy że przypadkiem ich nie dojedzie teraz Unia Europejska, <laughs> a w sumie z tym, no bo tam były ostatnio jakieś takie ruchy z takimi limited time oferami, rzeczami właśnie do kupienia, że coś tam było, z jakąś tam, kurde, jakąś mobilką, z jakimiś końmi, ja nie chcę przekręcić, <laughs> ale no ciekawe, ciekawe. Nie pamiętam, wydaje mi się, że jakaś jeszcze myśl była a propos tego Turtle WoWa. Natomiast z innych jakby, konkludując to, jeszcze z innych rzeczy, to Blizzard zaczął pozywać następne rzeczy. Pozwał właśnie też Elysium, którego, jak rozumiem, też ta Shenna w tym momencie prowadzi. Więc kto wie? <laughs> Kto wie? Ja wiem, to jest może copium, może coś tam. Ale wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że bo to sam Blizzard w gruncie rzeczy mówił przecież rok temu, że to jest przed Classic Plusem. Że to wszystko to jest faktycznie droga do Classic Plusa. I faktycznie słusznie ostatnio pisaliście, bo to też tak sobie trochę doczytałem w tym temacie. Faktycznie jest tutaj jeszcze taki w ogóle wątek, że a propos tego, czy Blizzard na ile tam, wiecie, złośliwie i tak dalej nie zamyka tego turtla, że faktycznie jest taki precedens a propos tam prawa własności intelektualnej tam, że jak ktoś infringe, ktoś narusza twój IP, które jest twoje, ale robi to tak, że jakby to jest takie obvious, widoczne i nie wiem, podejrzewam, że tu jeszcze w ogóle może być tak, że właśnie kwestia monetyzacji jest dodatkowym argumentem jakby za tym i ty nic z tym nie robisz, to po czasie stracisz prawo po prostu do ochrony. Jakby to nie będzie wartość, jakby nie będzie dobro, które prawnie jakby chronione, jeżeli jakby pozwalasz na naruszanie tego prawa. Więc może być tak, że Blizzard serio autentycznie nie miał wyboru już w tym momencie, żeby ich pozwać. Ale to wiadomo, to jest też taki tam side'owy wątek. Będziesz się napalał cały rok, a w końcu i tak na BlizzConie ogłoszą. Na BlizzConie, no.
No miałoby to pewien sens, nie? Miałoby. Znaczy ja tak, wiesz, nawet jakby ogłosili dzisiaj, to i tak uważam, że to jest miesiąc za późno, ale no... Może tak być, może tak być. Tylko no właśnie to pytanie, co się przez ten rok stanie, nie? Bo społeczności w klasikowej, nastroje w społeczności klasikowej, tej blizzardowej, są bardzo niefajne, nie? Plus ja nie wiem, nie? Bo to by oznaczało, że w klasiku się serio przez rok nie będzie nic działo, nie? Ja nie wiem, czy to jest coś, na co Blizzard może sobie pozwolić, chciał sobie pozwolić. Nie wiem, no zobaczymy, ale jakbym miał obstawiać, no to jakbym miał dać datę, gdzie najpóźniej ogłoszą tego Classic Plusa, no to zgodzę się, że byłby to BlizzCon. Ale mnie by nie zdziwiło, jakby jednak zrobili to szybciej. Pozwali też jeszcze jeden serwer Classic Plus, nazywał się Project... A, racja, tak, właśnie, jeszcze ten Project... No właśnie, tak. Racja, czyli Blizzard... No właśnie, i to jest to, do czego zmierzam, że Blizzard tak zaczął, że tak powiem, nie tylko Turtla, ale tak, taki ostrzał prowadzi ogólnie na te Classic Plusowe privy, więc może to... Może to jest kopią, może tak być, ale może coś jest na rzecz. <laughs> Może coś jest na rzecz. Kto wie. Co się stało z tą moderacją Turtle? Każdy stracił rangi, ale nadal są na tym Discordzie. A to ja nie wiem, to ja tak, aż tak w to lore się nie zagłębiałem, powiem szczerze. No ale tak, ale chyba możemy się chyba zgodzić, że a propos tego, tej całej, tej spiskowej teorii, że tam chyba coś jest na rzeczy. Tam chyba coś jest serio na rzeczy. Zwłaszcza, że gdzieś jeszcze, nie wiem tego, nie śledziłem tego, ale z tego, co też wiem, to nie było zawsze. To się chyba, to w pewnym momencie się chyba pojawiło, ale tu się mogę mylić, przyznaję. Nie uważasz, trochę to wygląda, jakby Blizzard próbował ośmieszyć i oczerniać Turtle, żeby pozew nie został odebrany tak źle, jakby mógł, bo teraz nagle wszędzie różne wątki o tej szalonej posty w stylu Turtle WoW, nie jest tym, czym myślicie? Znaczy ja to powiedziałem wcześniej, tak. Ja myślę, że może tak być. Wydaje mi się, że jest taki jeden argument przeciwko temu, że wydaje mi się, że to by było bardzo ryzykowne, tak czysto procesowo zagranie ze strony Blizzarda, złe identyfikowanie jakby strony, którą w cudzysłowie atakuje. Natomiast może tak być. Absolutnie nie odrzucałbym tego, że to jest taka strategia, żeby podważyć zaufanie do Turtle WoWa. Tak, ja absolutnie uważam, że może tak być, tak. Co więcej, ja nawet uważam, że oba mogą być prawdziwe. Może być tak, że i w tym coś jest, i jednocześnie może być tak, że Blizzard kompletnie nie wie, na ile to jest prawda, a na ile nie, tylko po prostu tak, takie zagranie zrobił. To się totalnie nie wyklucza. Tak na dobrą sprawę.
A co się ma stać? No jeżeli Turtle WoW się nie zamknie, to myślę, że coraz mniejsza szansa, coraz więcej będzie osób, które się zadomowią na Turtle WoWie czy gdziekolwiek indziej, a do Classic Plusa nie przejdą. Tak uważam. Pamiętaj, że mówimy o gatunku MMORPG. Ciężko jest grać więcej niż jednego MMORPG tak mocno naraz. Nie? Więc... A jak już jakiś czas grasz w jakimś miejscu, to wiesz, jak już się przywiążesz do postaci i tak dalej, to ciężej jest ci oderwać od tego. Więc ja uważam, że strata im każdego dnia jest coraz większa. Akurat.